No, dzień dobry, witam wszystkich tutaj z tej, tutaj z tej strony Pol Fox. Piąty odcinek Among the Sleep. Kontynu kontynuujemy szukanie puzli. Teraz pójdę włożyć kolejny puzzle. I zostanie tylko... A nie, moment. To już koniec szukania. A. <clears throat> Dobra, mamy osłonięty ten ostatni obraz. Zobaczymy, co tu będzie. Wygląda jak biblioteka, nie? Czy to biblioteka w lesie? No biegnij, biegnij. Idziemy tędy, zobaczymy, co tu jest. Ale chyba gówno tu jest. O! Nie tędy, nie tędy, uciekamy, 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 uciekamy. Okej. O, nie jest bezpieczna droga. Czy to cholerstwo wszędzie się tutaj gdzieś... Pewnie to cholerstwo się tutaj gdzieś kręci cały czas. A. O kurde. Nawet się nie obra... Jezus Maria, nie, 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 nie. Uciekamy, uciekamy! No, złapało mnie cholerstwo, no. Tu trzeba bardzo, ale bardzo uważać na tą baba Jagę. No nie no, kurwa, spierda... Nie spadać. Co mamy na tym rysunku? Hmm. O, jest ta broszka i pozytywka.
Ciekawe, o co tutaj chodzi. Ciekawe, o co tu chodzi. O. Ten rysunek chyba przedstawia moment, gdy dziecko otrzymało misia w prezencie. A przynajmniej mi się tak wydaje. No. Eee, to... To nie było sprawiedliwe. To nie było fair. Nawet nie było słychać, że nadchodzi. Kurde, znowu do tego momentu. Da się tu wejść? A, da się. Chyba można się kryć jakby co. No. Ciekawe malowidło na ścianie. Na, czy na tych regałach. A, trzeba obejść to. Mm. Jednocześnie trzeba uważać na tą babę Jagę. A może po prostu zamknę te drzwi, to może nie, nie wejdzie mi tutaj. Kurde, ale... No obie strony się zamykają. No, teraz nie wejdzie, chyba. No, tutaj zajrzymy do szafy, co tu jest? Nie ma nic. A tu? Rysunek jakiś? Nie ma nic.
A tutaj? O, jakiś bóg, co to się stało? O. Ej, coś zrąbane jest. O, tu jest rysunek. No, dobra. O, teraz nie weszło.
The next memory.
Ma zamknąłem drzwi. Hm. Następne wspomnienie, no, zobaczymy, co tu będzie.
Ah, it's your book. Listen.
Oh, come on, I'm thirsty, said the rabbit. The rabbit cried and cried. She cried so much that her tears filled the bottom of the well.
Wczytywanie.
Ah, we're back.
Dobra. Może zakończymy na tym odcinek. Także żegnam się i dobranoc.